Waking up.
Siemanko, tutaj Ciborg.
You wouldn't stay still. I just tried to stop.
Powracamy do Kena Lyncha Dead Man.
Don't fucking talk to me. Just get your shit together, you hear me?
W ostatnim odcinku
But at least we got away.
Nobody gets away with what you just did.
yy, zrobiliśmy napad na bank, żeby znaleźć to coś dla jego przyjaciół, lecz
When you ladies are done chatting,
You just step on it.
yy, Kane się
as long as you keep them off our back.
I would if this van wasn't swerving so goddamn much.
zdziwił i tego czegoś nie było dla nich.
You wanna drive, you fucking shit?
Więc yy, no i później policja przyjechała, zaczęliśmy z nim walczyć, a Lynch zaczął strzelać do zakładników i, i pozabijał ich.
Both of you, shut up and focus.
Przez co nas teraz policja goni. I mamy przekichane jak w ruskim czołgu. Ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie mamy bronić naszej furgonetki, to jest nasze zadanie na teraz. Co jest dosyć trudne, bo strzelanie jest strasznie przyjemne. Dobra, udało się ich powstrzymać. Jakieś trzy puknięcia w nas i jest kicha. Na razie idzie dobrze. Głupi samochód.
Hold on, I'm trying to find an exit to the highway.
Dobrze, dobrze, szukaj zjazdu na autostradę. Chcesz mapę? Okej, zjeżdżamy na autostradę, jest już kolejna policja. Dwie nawet. Cztery, pięć. O, ten nagle odbija.
What are you doing? Get up here and help!
I can't.
What?
No wybuchaj, wybuchaj!
Now you suddenly can't kill cops?
I can't. I mean, fuck.
Wybuchaj!
What happened back there?
You don't remember?
Oh, shit.
Shit, kurde.
Oh, shit. Oh, shit.
Zauważyliście, że wszyscy robią ten sam ruch, jak
Why do I always fuck up?
Lynch, I need your help here.
strzelam do jednego? Patrzcie.
Snap the fuck out of it!
O, widzicie? Prawie wszyscy.
How many did I kill?
More than you want to know.
Damn it! I black out sometimes. I get violent, and it's so fucking horrible afterwards.
Dobra.
I thought I could control it, and I can, I can.
Jest!
Just need a few of these.
Dobra, spadajcie.
Those ain't exactly ulcer pills, are they?
Zgubiłem ich, czy nie? Jadą jak kurde uczepieni. Nie, nie, nie. No wybuchajcie, Jezus Maria, czy to taki, taki problem was rozwalić? No, teraz to tutaj zgubimy. Dobra. Wow, ale eksplozja. Dobra.
Hang on, they blocked the tunnel.
O nie.
You gotta clear the way or we're fucked.
No.
All right, we better get this shit done quick. I want
No uciekaj.
Dobra. Powiem wam, że ta gra nie jest taka łatwa. Przynajmniej może ja jestem takim, taką ciotą, ale mi się wydaje, że... Dobra. Idźmy dalej, idźmy dalej.
Shit. Snipers!
O Jezu, tego nienawidzę w tej grze. Dobra. Jakoś jeszcze nas nie zauważył. W lewym rogu powinno się ukazać celownik snajpera. Dobra.
I'm out of ammo. You want some of mine?
Daj mi ammo.
Here you go.
Dzięki. Dobra, idźmy bokiem, bo ta natarcie tak... O. Nie, nie, nie! Shit! Nie trafił, widzieliście? A to jest jeszcze straszne, bo tu jeden... Jeden strzał i po tobie. Dobra, F B I. Dobra, chodźmy. Nie z... Zostawmy tamtych z tyłu, idźmy do przodu. O nie. Dobra, z głowy, idźmy dalej. Teraz tu pójdziemy w prawo i rozwalimy tego snajpera. Mam nadzieję, że on nas nie zauważy.
What? What the fuck just happened?
Dobra, przybliż się do tej ściany. No, tam jest snajper. Oj! Szybko! Dobra, teraz już... Dobra, nie żyje, jest! To jedno z... Oj! Spoukrywajmy się, jest! Rozwalmy te samochody, jest.
Got some ammo?
Nie wiem, co to jest, rzućmy to. Co ja rzuciłem w ogóle? Jakiś gaz. No, mogę wyjść chyba. Zmieńmy pistol-, broń na pistolet. Dobra.
Okay, let's get the van forward.
Dawaj furę, dawaj furę. Grafika w tej grze jest naprawdę ładna. Kurde, podoba mi się. Dobra.
Get back in the van!
Dobra, wchodźmy, wchodźmy. Jest, udało się to przejść, to dosyć trudne było. Chroń furgonetę. Furgonetkę. Te snajperzy są najgorsi, no bo mówię, jeden strzał i pół. A możemy jedynie chyba dwa razy albo trzy y, mogą nas klepnąć w tyłek i my ożywamy. Dobra, mamy już amunicję. O, może nie będą ludzi. <laughs> Dobra, to już jest z głowy. Wyjedziemy teraz, mam, mam nadzieję, z tunelu cały, cali i zdrowi. I przejdziemy ten cholerny level, bo mnie strasznie to denerwuje. Dobra, sześć minutek nagrywamy.
Fuck.
Ach.
They just keep coming.
After what you did, they won't stop.
No.
Ah, back off. You're a fucking saint.
Lynch wręcz nie marudź, żeś zrobił, przez ciebie mam taką makabrę. Strzelaj lepiej, a nie gadaj. Wow!
Hang on back there. They blocked the road. I'll try to back up to the junction.
Trzęsie się mocno zablo... No dobra. Wow! Jednego mniej. Kurde, ała. Przeładujmy broń.
This is bad.
Hey, watch out!
Oj, nic nie widzę!
Oh, shit!
Nic nie widzę! Nic nie widzę! O kurde. O boy. O, cutscenka. Jakiś bugi?
Get up!
Przytul mnie.
Driver, can we get this fucking thing up and running?
We better, man, or we are screwed. Don't think it can take any more damage, so cover my back, eh?
O! Moja śledziona.
What happened?
Knocked out. Now get up. They're coming our way.
A teraz wstawaj, dobra. I co teraz mam robić? Chyba mamy się tu bronić, co?
Damn it. Why the fuck didn't you tell me about your condition?
I thought I could handle it, but I don't have much medication left.
<laughs> Myślałem, że od tego będą od przodu szli. To co, ukrywajmy się, chłopaki. Albo z obu stron będą szli, znając tą grę. Jesteśmy otoczeni. Ej, ej. No właśnie. Ja będę tę stronę krył! Ej!
Here we go!
Ej, czemu? Kto? Ja nie widzę na... O, tam są jesteście.
Wrong.
Ah, shit, it's stuck in the wrong gear. Protect the van while I get this sorted out.
Dobra, no. Bronimy wana, ile możemy. Oj. Oskartuj wana, no spoko. Chodź, brachu. No, na razie jest czysto. Oj.
Come on!
A ty co, niedobitek? Dobra. O Jezus Maria. Mogę wejść do środka? Z tyłu już nikt nie idzie.
Kane, where the fuck is the bag?
Shit. I must have lost it in the crash.
Ja pierdzielę.
We gotta get it.
Dobra, idziemy. Nie, spacja to jest sprint. Dobra. Tak myślałem. Podnieść torbę. Okej, dobra. Eskortuj furgonetkę, ciąg dalszy.
Kane, what the fuck have you done?
Kucnijmy. Dobra, ukryj się.
Need more ammo.
Here, take these.
Dobra, idę.
Here you go.
Dzięki. To jest fajne, że amunicję dają. Ej, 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 bo furgonetkę nam rozwalą.
Get in cover.
Gdzie ta menda się ukryła jedna? No. No z głowy. Ja pierdzielę, tu policjantów zginęło. Nie, shotguna ja nie chcę. Chodźcie.
Okay, we're up and running. Get in!
O, udało się. Trochę bardziej skomplikowane. <laughs> Naprawdę to jest skomplikowane. Dobra, idziemy. Ej, Lynch, masz ała na lewej rączce.
I see some.
Boli? Ach, jakieś cicho, znaczy, że nie boli.
So what's the deal? You just get violent now and then?
Teraz takie...
It's a little more complicated than that.
<laughs>
No shit.
I get blackouts, lose control, I don't know.
Film mi się urwał.
Sometimes it just clicks.
Jesus Christ.
Ja <laughs> przeskakuję.
What do you care? We got what the seven want. Let's just get it back to them.
No właśnie tego nie mamy.
It wasn't all there.
You gotta be shitting me.
Driver, can you get us off the road?
I'm trying!
I can't believe we didn't get it all.
<laughs> Siódemce, no, siódemka to, to ci
The seven ain't gonna like this.
Just tell them I'm getting their stuff.
przyjaciele.
I know I can get the last briefcase.
Jeszcze helikopter, no nie, mam nadzieję, że nie zginę, czy coś w tym stylu. Szybko, zanim podjedzie bliżej. Jest! Jeden mniej.
Okay, there's a subway up ahead.
Metro, dobra, dawaj do metra.
Hang on!
No dobra, trzymajmy się, oni się niczego nie trzymają, ale ja się trzymam klawiatury. Może nie spadnę. O! O stary, ale oni są poobijani. O mój Boże. O, ale plecak ma. Dobra, ukryjmy się.
Shit, it's leaking gas.
Zostaw ich, nie możesz, nie możemy nic zrobić.
We gotta move.
What about the others?
Leave them. Nothing we can do.
O, dobra, zostawiamy. Mapę.
Get down to the tracks.
Na tory? Dobra.
Here we go.
I cover you, Lynch. Chodź. Poczekaj na pociąg. Okej. O kurde. Oddział specjalny. Okryj się.
Down!
Fuck. Oj! No nie. Fuck, ja pierdzielę, no.
Get the fuck over here!
Yeah.
You betrayed us, Kane.
Ej, to było głupie, nie? Z dwóch stron nas wzięli.
You left us behind and you ran with it all.
The fuck I did.
Dobra, scenę jeszcze spróbujmy. Idź.
Shit, it's leaking gas. We gotta move.
What about the others?
Leave them. Nothing we can do.
No chodź! Kane!
Get down to the tracks.
Już. Idziesz? Chodź. Idziemy, idziemy, gdzie ty jesteś? Chodź.
Get over here.
Sure.
No chodź tu.
Over there.
I'm coming.
Szybko, le... Pomóż mi! Dobra, dobra, rozwalę tego gościa od razu. No. No nie, super. No ja pier... Nie idzie, nie idzie.
Not a tree.
No jak...
I didn't steal it.
Dobra, ostatnia próba. Kurde, trudna ta gra jest.
Shit, it's leaking gas. We gotta move.
What about the others?
Leave them. Nothing we can do.
No chodź.
Get down to the tracks.
Teraz jak mi nie wyjdzie, no trudno. Najgorsze, że trzeba... Przeszkadzasz mi. Dobra.
Get to cover.
Super, no kurde, no co jest grane? Prze...
Stealing your own shit.
Nikogo nie ma ze mną.
Fuck! That old fucker took it.
Z dwóch...
Everything's cool, Lynch.
No wstawaj.
We're done down here. Let's go.
Za nami są. Ukryj się, no.
Here it comes. Get ready.
About fucking time. Get your own.
Jest pociąg, dobra. No. Wchodzimy do pociągu, udało się, jest! Ja pierdzielę, to było dosyć trudne, powiem wam szczerze. Dwa razy musiałem zacząć, trudno, nie, tylko mnie nie hejtujcie za to. Dobra.
So you know how to get the rest? Fucking hope it's a better plan than the last one.
To będzie dzisiaj na tyle, nie było łatwo.
I don't have a plan yet, but I know a girl that might help us get the briefcase.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Była ucieczka, była akcja, było skakanie, rzucanie gazem, no
Yeah? And what if she won't?
We just have to make her.
i snajperzy.
Get us both passports.
Dobra, to na dzisiaj tyle.
Passports? What the fuck for?
Trzymajcie się, pa pa!
She runs a club.